Drogi rodzicu, wiesz co trzeba zrobić? Wylicytować dziecku robota.
dwieście! Entuzjazm, radość!
No.
Mała licytatorka, brawa dla niej.
Siema. Punkty.
Emocje są w sumie, jak to w Goleniowie bywa, przeogromne, a kwoty takie jak emocje, coraz większe, zadziwiająco. Pierwsze licytacje to już kilka tysięcy złotych w puszce WOŚP-u.
Co wylicytowałaś?
Mrówkę, książkę.
Mrówkę, książkę, obraz, tak? I co jeszcze?
Brelok i koszulkę.
Breloczek.
Super, a dlaczego jest ta licytacja? Wiesz w ogóle? Po co to jest?
Pomagać małym dzieciom.
Żeby pomagać małym dzieciom.
Staramy się co roku być, być gdzieś tam w tych licytacjach od paru ładnych lat uczestniczyć. Zawsze tam jakiś...
My lubimy chodzić.
O. <laughs> Zawsze jakiś grosik od nas na WOŚP wpadnie.
Właśnie. Do mikrofonu.
Najbardziej niespodziewana i spontaniczna aukcja to aukcja pianina. Licytujemy już od złotówki. Na głównej aukcji od osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści, myślę, że jeszcze dłużej. Jest jeden mały haczyk. Pianino trzeba samemu odebrać z drugiego piętra bloku. Pan opowiadał, że wnosiło je czterech żołnierzy, także wyzwanie dla kupującego.
Jest ciężka puszka, więc myślę, że jest dużo.
dziesięć złotych mi się wydaje, takie najczęstsze.
Mi się wydaje, że dwadzieścia najczęściej. E, ale zdarzały się sytuacje, gdzie ktoś dawał sto złotych albo pięćdziesiąt. No, więc dobrze.
Tak trochę dla rywalizacji może. No i też, żeby pomóc tym dzieciom na okulistykę jednak.
Na tablicy ogłoszeń pod hasłem lokale przeczytałam przedwczoraj ogłoszenie ciekawe. Na tablicy ogłoszeń fioletowym flamastrem ktoś nabazgrał słów kilka, dziwna była ich treść. Tum, tum. Du, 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 du.